Hej, hej. Wystartowaliśmy z Kirów dzisiaj. Idziemy kawałek Doliną Kościeliską i później pójdziemy, odbijemy na czarny szlak, przejdziemy do Doliny Lejowej i tam wrócimy do e, ulicy. Taki plan jest. Tylko osiem kilometrów. Wiem.
Ale dziś musi być spokojnie. <laughs>
Troszkę nóżki bolą jeszcze. <laughs> Właśnie budują kanalizację w Dolinie Kościeliskiej, więc jest, wygląda to tak.
Cisza, spokój.
Tak, cisza, spokój, relaks. My na razie nigdzie nie odchodzimy. Cały czas kierujemy się na Ornak. Tutaj skręcamy w kierunku Chochołowskiej, Doliny Lejowej. I tu już mamy spokój.
Podejście w sam raz na nasze dzisiejsze bole- bolące nogi.
Co, co?
Podejście w sam raz na nasze dzisiejsze bolące nogi.
Okej. Co dla kogo jest wyzwaniem, to jest subiektywne. A nawet dla tej samej osoby.
Ja nie wiedziałam, że Orla Perć będzie mnie tak długo trzymała. To znaczy ból nóg.
Dowiedziałaś się o jeszcze innych mięśniach, że je masz.
Pięknie tutaj.
O, jak ładnie ci to poszło.
I proszę, jakiś prześwit mamy. I pięknie widać góry, góry, lasy.
Patrząc na efekty po nocnych pracach, to dość dzika polana.
Warto tutaj wędrować, naprawdę. Świetnie. Jak się okazuje, trasa tutaj jest rzadko uczęszczana, a to przynajmniej dla nas na plus.
Idziemy tą drogą, którą niedawno widzieliśmy z góry.
Żeby nie było, że po tej dolinie nikt nie chodzi. Oj, dwa, cztery, aż sześć osób, a przed chwilą minął nas yy, biegacz.
Wybrali spokój, co niektórzy.
Wybrali spokój, ale no prawie trzy kilometry, około trzech kilometrów już przeszliśmy. Część Doliną Kościeliską, w której <laughs> było dużo ludzi, a teraz resztę, jak zeszliśmy na czarny szlak, to są tak naprawdę pierwsi ludzie poza biegaczem.
Bo mi już trochę rączki zmarzły. Wolno się dzisiaj poruszamy. I takie efekty.
Strumień z prawej, strumień z lewej.
Mamy piękne widoki. Możemy się zrelaksować. To jest naprawdę bardzo ważne. Oderwać się od życia codziennego, od naszych kłopotów i ruszać się. Odejdziemy sobie trochę w bok na polankę. Zobaczymy, jakie widoki tam z góry.
Błoga cisza. Pięknie.
Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale paruje po prostu.
Mhm.
Zmęczyłem się.
Trzeba odpocząć.
No, powoli się dzisiejszy spacerek zbliża do końca. Już widać wyjście z Doliny Lejowej.
Albo wejście, jak to woli.
Albo wejście, jak kto woli, bo tak na...
Zależy, z której strony.
No zobacz, bo my widzieliśmy idących wszystkich w tamtą stronę. My idziemy pod prąd.
No właśnie.
<laughs>
Idziemy pod prąd. Stanąć
Teraz się udamy drogą pod reglami. Oznaczona jest zielonym, jako zielony szlak. Tam już idzie ulica.
Zmierzamy do parkingu i na tym kończy się dzisiejsza krótka, relaksacyjna wycieczka.